Jest pocztowy gołąbeczek. O, tu tak skrzydełkami się rozpycha. Taka, no, taka czerwonawa ta gąbeczka z lotów. Ojejku, tam jaki to jest to. I tu jest jeszcze jakiś gołąbeczek z lotów. To nie jest statko, które ja odwiedzam, tylko tak po prostu tutaj się zatrzymałam, bo widzę sporo gołąbków. Więc się zatrzymałam, czy nie potrzeba któremuś nóżki odplątywać, ale to takie widać, no tak, z czerwoną obrączką, no to niby doświadczony gołąbeczek. Obrączka czerwona. Tipes. Tipesa ma obrączkę czerwoną. No. Gdzieś został po lotach. A tu jest takie miejsce, że widzę, że ktoś dba o gołąbki. To jak się kiedyś zdecyduje odlecieć gołąbek, to raczej powinien mieć dobrą formę.